Welcome to my party, we're just getting started.
SpokoStory.
Do ciebie, SpongeBob. Hup.
Ej,
Serwus, SpongeBob. Grasz w piłkę?
nie jestem pewien.
Nie ma problemu. Pokażę ci, jak to się robi. Hop. Bierzesz tak i... I piękna brameczka. Trybuny szaleją i... SpongeBob? On chyba nie nadaje się do tego sportu.
Och, przepraszam, kapitanie. Znowu oberwałem piłką.
Nic się nie martw, takie rzeczy się zdarzają. Ale słuchaj, trochę mi szkoda tego pana Ogra. Pana Ogra? No wiesz, troszkę go nieprzyjemnie potraktowaliśmy.
Aha, już wiem, o co chodzi. Chcesz się z nim pogodzić.
No niech będzie, że chciałbym zaprosić go na obiad. Napiszmy do niego wiadomość.
Maila!
Maila, niech będzie.
Mam dokładnie to, czego trzeba.
I co to jest, SpongeBob?
No jak to co? To jest laptop. Ty dyktuj, a ja będę pisać.
No w porządku. <clears throat> No to w takim razie tak. Szanowny, kochany... Dro...
Eee, z tym kochany to chyba troszeczkę przesadziłeś.
<clears throat> Szanowny panie Ogrze.
O, tak lepiej, no to piszemy.
Bardzo mi przykro, że tak się stało, jak się stało. Chciałbym ci to wynagrodzić, więc zapraszam cię na obiad. Tam, gdzie zawsze.
Nie, tam gdzie zawsze to będzie źle.
Yy, zapraszam cię na obiad w kwaterze Avengers. Przygotujemy coś specjalnego. Może być?
Bardzo dobrze. Send.
Co za wredne małpy. Oni ze mnie kpią. Baryła! Baryła!
Jestem, szefie.
Złaź z mojego telefonu!
Pardon. Co trzeba, szefie?
Musimy ruszać do Avengers i ich zniszczyć!
Tak jest, szefie. Już idziemy.
Moment!
Tak, szefie?
Potrzebujemy wsparcia. Ich tam jest za wielu.
I to może Thanos?
Nie. Thanos chce zniszczyć całą galaktykę. A ja chcę zniszczyć Avengers.
Y, rozumiem, szefie.
Pójdziemy do Rexa.
Tak jest.
Tixi? Tixi, jesteś tu?
Czego chcesz? Potrzebuję twojej pomocy. Zapłacę, tak jak zawsze. To nie takie proste. Zbierz swoich kamratów i rozprawimy się z tymi Avengers. sto dwadzieścia jeden, sto dwadzieścia dwa, sto dwadzieścia trzy, sto dwadzieścia cztery, sto dwadzieścia pięć.
Aha, czyli tak się robi pompki.
No może nie zupełnie, ale coś w ten deseń.
Ach, to możesz sam zaprezentować.
No i zaraz ci pokażę, jak to się robi i ci będzie głupio. I co wtedy? I co mi wtedy powiesz?
To dawaj, popisz się.
Słuchajcie, słuchajcie! Ktoś nadchodzi. Tam przed bramą jest pan Ogr.
Jestem pewien, że dokładnie o to chodzi. Przygotujmy się w takim razie należycie. Brygada, ustawmy się.
No to teraz się policzymy. Do boju!
Ojej, ojej, chyba muszę się stąd zmywać. Ojej.
Chyba pozostaje ci ucieczka, kapitanku.
Po moim trupie, ogrze.
Cześć, Pink. Czy ty wiesz, kto mi może pomóc obronić Avengers?
Ale ja szukam Flopa.
Nie wiem, czy Flop pomoże. Chodzi o to, że potrzebuję...
Ale ja szukam Flopa.
Aha, no dobrze, czyli muszę szukać dalej. Gdybym tylko znał kogoś, kto jest na tyle potężny, żeby pokonać złośliwego pana Ogra. Może Hulk? Tylko co robi Hulk? Cześć, Hulk. Pomożesz mi uratować Avengers?
Hulk miażdżyć!
I pomożesz mi zmiażdżyć kogoś, żeby uratować Avengers?
Hulk miażdży!
O, tutaj są.
Hulk! Hulk miażdży!
Kysz, a kysz, a kysz, niedobry dinozaurze.
Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, 'cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars. Crashing in my car, wake up in a bar. I'll be a superstar, just on my avatar. This world is so bizarre, empty out the reservoir. Yeah. I'm taking six shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking six shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking six shots, all straight to the face.
No to chyba znowu nam się udało, panowie. Ktoś mi pomoże wstać?
To story było naprawdę spoko. Jeśli też tak uważasz, to subskrybuj ten kanał i włącz dzwoneczek. Dasz radę? A, i łapka w górę. O, tak o. <laughs> Hehehe.